Aktualności dnia na antenie Radia Maryja. Naszym Państwa gościem dr Artur Dąbrowski, prezes zarządu Akcji Katolickiej Archidiecezji Częstochowskiej. Kłaniamy się, panie prezesie.
Szczęść Boże, witam, pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich radiosłuchaczy, pozdrawiam ojca bardzo, bardzo serdecznie. Witam.
Prześladowany jak katolik, czy polskie prawo zapewnia ochronę katolikom, czy katolik w Polsce jest prześladowany? To główne pytania i kwestie podejmowane podczas konferencji zorganizowanej 8 października na Jasnej Górze. Prosimy o garść informacji i potem przejdziemy do tematu związanego z przedszkolami organizowanymi przez osoby LGBT w Berlinie.
Tak, mogę powiedzieć, że inicjatywa odbiła się takim bardzo szerokim echem, jeżeli mówimy o konferencji Prześladowany jak katolik, dwa, myślę, dobre panele. Nie mówię tylko dlatego, że byłem jednym ze współorganizatorów, ale tutaj echo zwrotnych informacji pokazało, że jest pilna potrzeba, żeby takie inicjatywy organizować, ale również organizować społeczność wokół takich inicjatyw, jak właśnie mamy pod nazwą Kościół XXI wieku, żeby zwrócić uwagę na położenie prawne nas katolików nie tylko w Polsce, ale również i w Europie. Spoglądamy na te wszystkie orzeczenia sądowe dotyczące profanacji świętych symboli religijnych, przedmiotów czci i kultu religijnego. Również spoglądamy w kierunku różnych bluźnierczych sztuk, które są właśnie wystawiane na deskach teatrów, które szczycą się tym, że to jest pewna forma ekspresji, prawda, wyraz twórczości jakiegoś reżysera. A w gruncie rzeczy nigdy ci ludzie nie odważyliby się, do czego nie zachęcam, do tego, żeby sprofanować święte symbole innych religii, bo wiedzą na pewno, jaka byłaby reakcja, prawda, osób chociażby świata judaizmu czy islamu. Ale przechodząc do sedna sprawy, konferencja naprawdę udana. Można powiedzieć, że pierwszy etap zakończony. Zwróciliśmy uwagę na fakty związane z koniecznością zrzeszania się w stowarzyszeniach, wspólnego walczenia o dobre imię kapłanów, biskupów, pomawianych gdzieś bardzo często w mediach. A druga sprawa jest taka, że ośrodkiem, który gdzieś bardzo mocno kreuje takie właśnie wystąpienia, takie pomówienia, również negatywnie kreując wizerunek Kościoła, są właśnie media i mediom właśnie katolickim i w ogóle mediom poświęcona będzie następna konferencja w ramach Kościół XXI wieku, która odbędzie się 10 grudnia właśnie w Świdnicy. Czyli mamy ten ciąg ukazany, że problem leży w prawie, które nie gwarantuje nam katolikom takich samych, powiedzmy sobie, przestrzegania wartości chrześcijańskich, nie profanowania ich, jak chociażby wszelkich mniejszości, o których słyszymy. Z drugiej strony chcemy pokazać właśnie na obszar mediów, a przyjdzie czas również na konferencję w Warszawie, żeby powiedzieć o polityce i roli katolika w polityce.
Wśród osób uczestniczących znalazły się dwie osoby, o które chciałbym zapytać dlaczego. Lidia Kochanowicz-Mańk z Fundacji Lux Veritatis i Barbara Nowak, Małopolski Kurator Oświaty.
No powiedzmy, tutaj była sytuacja taka, że no, widać gołym okiem, że są to osoby, które wręcz w przypadku pierwszym właśnie panią Lidię to sobie wręcz ukochały te lewackie organizacje, bo związana jest z państwa środowiskiem, może inaczej powiedzmy z naszym środowiskiem, środowiskiem Radia Maryja. I proszę zwrócić uwagę, że tutaj bez pardonu ci lewacy mówią tyle o prawach kobiet, tak? A jednocześnie szargają dobrą opinią jednej i drugiej kobiety, stąd obecność oczywiście obowiązkowa. No pani Lidia akurat nie mogła uczestniczyć, tak, ale sercem, duchem się z nami łączyła. Natomiast pani Barbara Nowak jasno nam wymieniła obszary i powiedziała właśnie o systemie edukacyjnym, który jest również strażnikiem wartości nie tylko chrześcijańskich, ale całej cywilizacji łacińskiej. I właśnie tutaj, wracając do tych dwóch pań, jakoś dziwnym trafem ci lewacy, tak jak Watchdog, o którym tutaj była mowa, czy też właśnie te różnego rodzaju lewackie instytucje, organizacje, upodobały sobie te panie w sposób szczególny, nie mając dla nich szacunku co do wypowiedzi, co do oskarżeń, które okazały się po prostu fikcją i dalej szkalują. No i tutaj my sobie też nie wyobrażamy, żeby Akcja Katolicka nie wsparła tutaj działań jednej i drugiej pani, więc na pewno będziemy zawsze występować w obronie kobiet i w obronie naszych dwóch no, wspaniałych, powiedzmy, takich liderek na tej płaszczyźnie Kościoła i współczesnej cywilizacji i kultury.
Dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej Archidiecezji Częstochowskiej. Aktualności dnia. Przejdźmy do drugiego tematu. Od kilku dni w mediach możemy przeczytać o szokujących doniesieniach z Berlina. Powstaje przedszkole LGBT. Również możemy się dowiedzieć, że wkrótce otwarcie tego przedszkola, w zarządzie adwokat pedofilów. Ta sprawa nie jest taką sprawą ostatnich 7 czy 8 dni, ostatnich tygodni, bo jeżeli ktoś śledził dokonania Senatu Berlińskiego, to te sprawy rozpoczęły się gdzieś w 2018-2019 roku jako taki szeroko zakrojony plan wielopokoleniowego domu dla społeczności homo, bi oraz transseksualnej. To przecież inicjatywa Berlińskiego Ośrodka Doradztwa dla gejów szokuje, bulwersuje, jak pan doktor patrzy na otwarcie takiego przedszkola.
Patrzę na to w ten sposób, proszę ojca, że mamy do czynienia już naprawdę z efektem marszu przez instytucje. Bardzo ważny dla tych środowisk lewicowych zawsze był sektor edukacji. Zauważmy, że o ile bardzo dobrze poumiejscowiali swoich ludzi, jeżeli tak określę, na uniwersytetach, którzy powkładali w głowy niejednego profesora późniejszego, czy też wówczas studenta, te właśnie neomarksistowskie idee o tym, że można sobie wybrać płeć, że tak naprawdę istnieje płeć kulturowa, nawet ważniejsza niż ta płeć, prawda, biologiczna, że można sobie wierzyć po swojemu, że prawda w zasadzie nie istnieje. I zdobywając te kolejne przyczółki, to widzimy bardzo wyraźnie, że chodzi jeszcze o to, żeby jak najwcześniej w procesie edukacji wyłapać tego młodego człowieka, w jakikolwiek sposób określić go, tak jak sami zresztą mówili, zachęcając do zapisywania do tego przedszkola, żeby to dziecko wcześniej mogło się określić, czy jest homoseksualne, czy heteroseksualne. I nawet w takiej swojej reklamówce, powiem, oni już nie biorą pod uwagę tych bi, trans czy interseksualnych osób, tych wszystkich rzeczy związanych z tą neomarksistowską nowomową. Ale chciałem zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, oprócz tego, że no to jest już uczenie o rzeczach no, totalnie nieoczywistych dla naszej cywilizacji i kultury. Ale to nam pokazuje jeszcze coś bardzo ważnego, że tak naprawdę jesteśmy świadkami umacniania myśli Marksa, Engelsa, czyli widzimy, że na przykładzie tego przedszkola już nie tylko tworzy się jakieś enklawy dla ludzi, którzy im bardziej będą wyłączoną społecznością, tym nie będzie można ich bardziej dotykać, nie będzie można ich krytykować w przeciwieństwie do Kościoła, a z drugiej strony widzimy jeszcze te chęci sięgania po małe dzieci, wkładania im do głów edukacji, no bo przecież tych treści homoseksualnych, no i wiemy wyraźnie, że wtedy to dziecko no na pewno porzuci wiarę w Boga, czy też będzie odsyłane do tego, powiedzmy sobie, posynodalnego kościoła, tej drogi synodalnej, która będzie akceptowała związki homoseksualne. Czyli przemyślane to jest perfekcyjne i mało tego, jest jeszcze jedna kwestia. Ta decyzja pokazuje nam, że zabiera się decyzję o wychowaniu rodziców, dzieci przez rodziców, a państwo czyni się odpowiedzialnym, czy też jakąś wyjątkową społeczność, która będzie niekrytykowana, bo każdy, kto dotknie tych formą krytyki tego człowieka, to tak jak mówił Orwell, że po prostu zostanie obrócony w nicość.
Dziś przedszkola w Berlinie, jutro w Monachium, kiedy w Warszawie, innych stolicach i miastach Europy?
Ja sądzę, że z pewnością są takie samorządy, które mają zakusy naśladowania tej nowoczesnej Europy, prawda?
Bycia tą nie tylko papugą Europy i świata, ale papugą LGBT, bo dziś to jest nośne. Dziś pewnie gdyby samorządy były wyłączone spod kurateli Ministerstwa Edukacji i Szkolnictwa Wyższego, z pewnością nie jeden włodarz, mam tutaj chociażby na myśli Poznań czy Warszawę, zgodziłby się na to, bo za tym szłyby wielkie subwencje. Ale tutaj trzeba powiedzieć, proszę ojca, że rzeczami wielkimi nie można handlować, nie można sprzedawać tradycji, zwyczajów rodziny czy własnej płciowości za przysłowiową miskę soczewicy. I to musimy mieć jako Polacy tę świadomość. I z pewnością społeczeństwo polskie, tak próbowane z różnych stron, tak urabiane z różnych stron przez, prawda, te środowisko marksistowskie, neomarksistowskie z Brukseli, nie poddaje się, stawia dzielnie czoła i sądzę, że życzę sobie tego, żeby do czegoś takiego nie doszło i sądzę, że społeczeństwo jest na tyle jeszcze zdrowe i nie zgodzi się na taki efekt, żeby mogły jakiekolwiek społeczności w ten sposób zarządzać demontażem społeczeństwa, kultury, rodziny i przede wszystkim no, nauki o człowieku.
Co możemy my zrobić jako katolicy? Co może zrobić w tej kwestii Akcja Katolicka?
No z pewnością nie tylko kwestia jakiegoś protestu. No, myślę, że to ojciec nas zainspirował do tego, żeby troszeczkę do tego laikatu niemieckiego, do tych biskupów, którzy jeszcze żyją tą wiarą rzymskiego świętego kościoła, napisać jakiś odważny list, żeby w tej materii też zajęli stanowisko. To jest pierwsza kwestia. A na gruncie rodzinnym my, tak jak zawsze, będziemy monitorować tą rzeczywistość i będziemy zawsze też na straży tych wartości, które wyrastają z naszej kultury i będziemy informować rodziców o pewnych niebezpieczeństwach, które z przyjęcia takiej koncepcji wynikają, bo proszę ojca, no wcześniej czy później też możemy stanąć, jeżeli będziemy bierni wobec takiej postawy, że w zarządzie, prawda, będzie człowiek, mówimy tutaj o panu Lautmanie, tak, który zachęcał do tego, żeby podejmować współżycie seksualne z dzieckiem, prawda, które ma 4 lata, więc tu mówimy o jakiejś aberracji i ten człowiek znajduje się tutaj w takiej grupie ludzi, więc to nam pokazuje, do czego to wszystko zmierza, tak? Więc jest to antyedukacyjne, nieludzkie, antycywilizacyjne i temu trzeba powiedzieć naprawdę radykalne nie. I to nie jest nie przeciwko osobom, ale nie przeciwko ideologii. My krytykujemy ideologię, ale nigdy nie osoby.
Bardzo gorąco dziękuję. Dr Artur Dąbrowski, prezes zarządu Akcji Katolickiej. Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.